Pan Janek, poeta, znają Państwo pana Janka. Pan Janek zwykle pisze do piątkowej audycji, ale dziś wiersz ułożył i przysłał do nas. A brzmi on tak. Wiosna przyszła, 20 lat minęło. Jest redaktor Jaślar, czy może gdzieś go wcięło?
Jestem! Nie wcięło mnie. Dzień dobry.
Jest redaktor 20-letni. Możemy tak powiedzieć już oficjalnie, prawda?
Oj, oj, bardzo miło. Dzień dobry.
Grupa Mozarta obchodziła swój jubileusz 20-lecia. Gratulujemy, ale jeszcze wrócimy do tego, dobrze?
Bardzo dziękuję. Dziękuję i cieszę się, że tak znakomite postaci były na widowni jak redaktor.
A jak się pan czuje?
Ja trochę zachrypnąłem byłem.
A? Było śpiewać? Było śpiewać?
Ur. Ury. Urywki. Urywki z rozrywki.
A ten Jason Mraz przed chwilą to też tak nie zupełnie przypadkowo, bo redaktor lubi.
Bardzo, bardzo lubię.
Wiemy, no czasem można.
Dziękuję bardzo. Ach, same przyjemności.
Na zdrowie.
Ja się zrewanżuję, bo wiem, że pan lubi.
To ładne jest naprawdę. To może być przebój, naprawdę.
To będzie przebój, prawda? Tak jak redaktor wspomniał, 2 dni temu otoczeni przyjaciółmi hucznie obchodziliśmy 20. urodziny grupy Mozarta. Nie jestem w stanie wymienić wszystkich wspaniałych artystów, którzy zaszczycili nas swoją obecnością. Wszystkim jesteśmy bardzo wdzięczni. Ponieważ cały czas jestem wzruszony tą uroczystością, pozwolę sobie na krótkie resumé, cokolwiek to oznacza, 20 lat grupy Mozarta.
A pan powtórzy, proszę.
Resumé.
No ładnie.
Najwyższe miejsce, w jakim graliśmy, Arosa w Szwajcarii, 2300 metrów nad poziomem morza. Najniższe Wieliczka, 135 metrów pod ziemią. Najwyższa gorączka, z jaką wszedłem na scenę, 39,5. Graliśmy wtedy w Zakopanem koncert dla psychiatrów. Oprócz zawrotów głowy niewiele z tego wieczoru pamiętam, koledzy mówili mi, że psychiatrzy świetnie się bawili. Najwyższa temperatura otoczenia podczas naszego występu, dokładnie nie wiem, to był piękny letni dzień. Ten dzień był nie tyle letni, co upalny. Skwer na tyłach budynku telewizji Katowice. Świeże śląskie powietrze rozgrzane było do 35 stopni Celsjusza. Na środku nasłonecznionego skweru stała zadaszona czarnym materiałem scena, na którą weszliśmy. Jak Państwo wiedzą, czarny kolor absorbuje ciepło. No i jeszcze reflektory telewizyjne, nasze fraki. Po 30 sekundach pobytu w tych warunkach przestałem widzieć. To starannie naniesiony na moje czoło puder typu make-up spłynął wraz z potem z mojego czoła do oczu. Trochę piekło, z zamkniętymi oczami. Ugraliśmy. Umówione 15 minut. Wiele rzeczy podczas tych 20 lat zdarzyło się tylko raz. Tylko raz spóźniliśmy się na koncert 1,5 godziny. Zima. Nie wiem, kto był jej atakiem bardziej zaskoczony, my czy drogowcy. Tylko raz zadzwonił do mnie Marcin Łukawski, zapraszając do cyklu Urywki z rozrywki. Jak pan Marcin wpadł na to, że milczący na scenie skrzypek może dać sobie radę w radiu do dziś, jest to dla mnie tajemnica. Trzeba przyznać, że redaktor jest konsekwentny i od 8 lat wierzy, że w końcu kiedyś dam sobie radę. Dziękuję, panie Marcinie.
Raz piosenka z naszym udziałem była na pierwszym miejscu listy przebojów Trójki. Kobiety jak kwiaty. Jesteśmy bardzo dumni. Raz wzięliśmy udział w nagraniu najlepiej sprzedającej się płyty w Polsce. Myśliwiecka Artura Andrusa pobiła wszelkie rekordy. Tylko raz spadłem ze sceny. Graliśmy wtedy w Zielonej Górze. Scena była bardzo mała. Tylne nogi mojego krzesła stały na jej skraju. Podczas występu na chwilę wstałem, usiadłem i co było dalej, państwo się domyślają. Ale proszę się nie martwić, skrzypcom nic się nie stało. Tylko raz byliśmy na scenie z Bobbym McFerrinem. Piękne przeżycie. To, że kilka sytuacji zdarzyło się tylko raz, nie wyklucza możliwości ich powtórzenia. Może jeszcze kiedyś spadnę ze sceny. 20 lat dla zespołu to kawał czasu. Beatlesi grali 10 lat i stali się legendą. My nie trafiliśmy nawet na pudelka. Tak długo, jak wokół nas będzie tyle życzliwych osób, jak długo widzowie będą kupowali bilety na nasze koncerty i jak długo zdrowie pozwoli, będziemy grali. W imieniu grupy Mozarta dziękuję Państwu za te 20 lat.
Chciałbym powiedzieć, że my także bardzo serdecznie panom dziękujemy i gratulujemy.
Bardzo dziękujemy.
Piękny jubileusz, świetny koncert w poniedziałek w Teatrze Polskim.
Dziękujemy.
Miło było być.
A my Trójce dziękujemy za opiekę, bo jesteście zawsze blisko nas. Dzięki.
I Trójka też panom dziękuję, że się możemy przyjaźnić <laughs> z wielką sympatią. Grupa Mozarta, 20-lecie, Filip Jaślar, pierwsze skrzypce grupy Mozarta. My już mówimy do usłyszenia. Elżbieta Malinowska, Roma Leszczyńska i Marcin Łukawski. Wiem, że w grupie Mozarta jest jedna bardzo popularna piosenka.
No to jest motto. To jest nasze motto, proszę pana.
I to będzie to motto.
Gdy gitarę biorę w swe kończyny przednie, mina melomanom rzednie.